Ferie zimowe w Domu Kultury w Ujeździe to zwykle czas pełen gwaru, wspólnej zabawy i wyjazdów. W tym roku z powodu pandemii wyglądają one zupełnie inaczej, jednak animatorzy kultury wychodzą naprzeciw oczekiwaniom, przygotowując atrakcje zdalne.
Codziennie o godzinie jedenastej zapraszamy dzieci do udziału w zajęciach, to znaczy panie przygotowują dla dzieci taką propozycję. Są to zajęcia, można powiedzieć, łatwe w przygotowaniu, nie wymagające jakichś ostrych narzędzi. No i z materiałów, które dzieci gdzieś tam w domu posiadają. Zajęcia cieszą się zainteresowaniem. Były to zajęcia plastyczne oraz kulinarne. Można zobaczyć na Facebooku, ale niekoniecznie. Można wejść też przez naszą stronę. Tam jest umieszczony link. Wchodząc na ten link, otwiera się ta strona i można korzystać.
Dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnych zajęciach online w Ośrodku Kultury w Ujeździe podczas ferii zimowych. Na dzisiejszych zajęciach wykonamy sobie śnieżną kulę. Staramy się, aby zajęcia były dla dzieci przede wszystkim różnorodne, żeby mogły korzystać z różnych technik tworzenia prac plastycznych czy też zajęć kulinarnych. No mamy nadzieję, że ze strony dzieci też jest wszystko w porządku, że są zadowolone. No, w wiadomościach prywatnych dostajemy zdjęcia prac wykonanych przez dzieciaczki, więc myślimy, że wszystko jest dobrze, że obydwie strony są zadowolone. <laughs>
Znajdzie się także coś dla starszych miłośników obcowania z kulturą. Klub Seniora regularnie organizuje szereg zajęć.
Umuzykalniające, to znaczy się taka muzykoterapia, ćwiczenia ruchowe, zajęcia kulinarne, ćwiczenia sprawności umysłowej, artystyczne. Tu każdy może się realizować i po prostu swoje hobby dalej kontynuować w tym klubie.
W ubiegłym roku wyremontowano salę Klubu Seniora znajdującą się w Domu Kultury.
Tu trzeba skierować podziękowania gminie, no i pani dyrektor Domu Kultury, która od początku nas wspierała.
Wspólnymi siłami udało się odnowić salę, zaplecze kuchenne oraz szatnie. Pod koniec roku zakupiono również sprzęt nagłośnieniowy oraz nowe pianino.
Jest bardzo duża różnica, gra się bardzo miękko, są miękkie młoteczki, pianino wydobywa fajny dźwięk, miękki, głośny dźwięk. Można zrobić bardzo duże różnice dynamiczne, cicho, głośno, piano forte. Myślę, że bardzo dużo z niego można wydobyć.
Nowe sprzęty będą służyć podczas zajęć muzycznych, tanecznych, a także imprez i koncertów.